Dzień dobry lub dobry wieczór. Mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot z takiej pięknej talii. Zanim zaczniemy, to kilka słów o tym, jak możecie szukać czytań na moim kanale. Po pierwsze, to jest czytanie dla baranka, lwa i strzelca, czyli dla trykonu ognia. Jeśli jesteś słonecznym barankiem, lwem, strzelcem, to pewnie dlatego tutaj dzisiaj się słyszymy. Ale może też szukasz filmu dla swojej osoby spod tego znaku. To jedna rzecz. To jest znak słoneczny. Jeśli znasz swój ascendent, to możesz sobie posłuchać swojego ascendentu. Ascendent jest o tyle ważny, bo to jest trochę tak jakby nasza szata. To, co my myślimy, to jakie mamy poglądy, to jak nas widzą inni. To jest słoneczko, ascendent. Poza tym jest jeszcze księżyc. Księżyc to z kolei to, jak wygląda Twój świat wewnętrzny, Twoje uczucia, emocje, to co przepływa, wypływa z Twojego serducha. Ja też sobie czasami sprawdzam swoją Wenus w jakimś jeszcze innym znaku może być, prawda? I wtedy sobie sprawdzam sprawy miłosne pod tym znakiem. Poza tym, jeśli na przykład jesteś barankiem, to możesz sobie wysłuchać również lwa i strzelca, ponieważ to troszkę tak jakbyś sobie słuchał czytań lub też słuchała oczywiście dla swoich kuzynów albo kuzynek. No i to tytułem wstępu. A teraz lecimy. Tutaj będą praca, pieniążki, wszystko, co jest dla Was obowiązkiem. Tutaj będą sprawy emocji, sprawy związków, relacji, uczuć bardziej. I jeszcze karta wskazóweczka ze spodu. Myślimy o tym tygodniu, czyli 4-10 marca. 10 marca jest nów księżyca. Co do zasady w tym tygodniu, jeśli nie musimy, nie rozpoczynamy nowych rzeczy, a raczej je kończymy, bo księżyca ubywa, a w nowiu go już nie będzie zupełnie widać w szczycie nowiu. No a potem już będzie sobie na spokojnie codziennie rósł aż do pełni wielkanocnej, tak? Pierwszej wiosennej. Więc teraz zobaczymy, baranku, baranku, drogi baranku, co dla Ciebie? A jeszcze dzisiaj była szałwia, teraz jest liść laurowy. Mamy domowe kadzidełko oczyszczające. Uwaga, nie palę żadnego ogniska, nie ma żadnych ryzyk przeciwpożarowych, ale tutaj się będzie pomalutku tliło. Baranek, baranek, praca, obowiązki. Co tam dla Ciebie, drogi, droga baranku?
O. W pracy powinno być harmonijnie u baranków. W karcie sprawiedliwości, zobaczcie, cała ta karta jest wpisana w prostokąt. Te filary, stabilizacja, porzucony u stóp miecz, wypuszczany gołąbek pokoju, waga w ręce. Albo baranek może mieć na przykład wagę jakoś przyjazną w swoim otoczeniu w pracy, albo baranek w taki sposób działa, bym powiedziała taki niebarankowy, mniej waleczny baranek może być w tym tygodniu, bardziej taki ugruntowany, taki sprawiedliwy dla siebie i dla innych, poszukujący kompromisów. No ale taki dość pewny swego, bo nie musi wojować słowem, wierzy, że swoją postawą, swoją prawdą, swoją pracą jakby się wybroni. A z kolei w czwórce monet mamy taką sytuację, że ktoś jest na dużo wyższym stanowisku niż reszta i stara się być sprawiedliwy dla innych. Jeśli jesteś szefem, to jest taka wskazówka dla ciebie, żeby właśnie starać się mierzyć innych swoją miarą, czyli jak bardzo dużo od innych wymagamy, to wymagajmy w pierwszej kolejności od siebie. Albo też zachęca nas ta energia do tego, żeby nie stwarzać dystansu, nie budować podziałów między ludźmi, na przykład w zespole, żeby traktować wszystkich w miarę możliwości w taki sam sposób, czy to jest szef, czy to jest podwładny, żeby to były partnerskie relacje. No i dużo takiego spokoju jest w tych kartach. Mam nadzieję, że baranek taki spokojny tydzień mieć będzie. Byłoby fajnie. Macie możliwość sprawdzić, bo kiedy to nagrywam, już jest poniedziałkowe popołudnie, czy to pasuje do właśnie pięknie rozpoczętego tygodnia waszego. Teraz emocje. Emocje. Emocje baranka w tym tygodniu. Ależ to jest satysfakcjonujące. Emocje baranka. I w taki sposób mamy wspaniałe domowe kadzidełko. Emocje baranka. O, baranek rwie się do robienia nowych rzeczy, mimo że tak jak wspomniałam na początku filmu, nów nie jest za dobry. Tutaj mamy energię głupca, czyli energię takiej osoby, która z taką radością, niewinnością, ale też i naiwnością dziecka chce ruszać w nowe, trochę bez przygotowania, trochę bez mapy drogowej tego przygotowania. To jest bardzo dobra energia, to znaczy, że może się barankowi serce do wiosny jakoś rwie, do robienia nowych rzeczy. Zawsze te nowe początki gdzieś tam na wiosnę, jak te nowe roślinki wykluwają się, tak, spod ziemi.
No ale tu jest wskazówka, żeby może najpierw jakiś plan zrobić do tej podróży, tak? Nowej, do jakiejś zmiany w swoim życiu, baranku. No a tu jest karta gwiazdy. Mamy kartę błyszczenia w towarzystwie, kartę osoby, która jest właśnie taką gwiazdą, która gdzieś tam po godzinach, no może w towarzystwie być osobą, która najbardziej na siebie zwraca uwagę. I baranki takie są, bardzo towarzyskie, bardzo wygadane, bardzo takie fifarafa bym <laughs> powiedziała. A poza tym baranek może po godzinach rozwijać jakieś artystyczne swoje hobby, zainteresowania. Może mieć też w swoim otoczeniu, w gwieździe przyjazną osobę spod znaku wodnika. Może masz swoją osobę spod znaku wodnika, nie wiem. Albo po prostu ktoś przyjaźnie do ciebie nastawiony. No i dla co po niektórych tutaj mamy nagą dziewoję, więc mamy też wzrost jakichś sił witalnych, wzrost zmysłowości, świadomości swojego ciała, ale też bociek wpleciony w włosy tej dziewoi może nam mówić o nowym życiu, więc tu jest wskazówka do ciąży, dla co po niektórych baranków. Może jakieś wiosenne dziecko będzie u niektórych baranków. I wskazówka dla baranka ogólna. Jeśli jakiś baranek ma jakieś smuteczki, to nadzieja tego zmarzniętego pieska wpatrującego się w to okno witrażowe, to światełko, nam tu znamionuje nadzieję, że te smuteczki, jest nadzieja, że nie są długotrwałe i że może te smuteczki wkrótce odejdą. Tylko że akurat gdyby ta karta, w tym przypadku tej karty się odwróciła, byłoby troszkę lepiej. No są być może jakieś smuteczki, troski, ale nie są jakieś straszne. Dzięki, baranki. Teraz lew lwica. Lew lwica, co tam dla Ciebie w tym tygodniu? Dokładnie na tydzień przed nowiem księżyca. Co tam dla praca wypadła? No to biorę. Ło, afera. Nie chcemy tyle. Zobaczę tylko, czy się nie odwróciło. Lew, lwica, dobra, i ta. Okej. Lew lwica albo może mieć jakąś nagrodę w robocie natury finansowej, albo może mieć jakieś docenienie, ukoronowanie, zwieńczenie. Nie wiem, może jakaś nagroda jubileuszowa u niektórych lwiaczków, może jakaś premia, mam nadzieję, podwyżka. Powiedzenie dzięki, robisz świetną robotę również wchodzi w grę i wtedy to nie będzie $1 000 000, ale wiecie, czasem słowo dziękuję wypowiedziane przez kogoś, dla kogo pracujemy, też może być jakąś wartością, nie?
A tutaj jest wskazówka dla lwiaczka, żeby czegoś nie przepuścić, żeby pomyśleć, czy nie ma jakiejś okazji przy pracy. Bo ten żongler żongluje tymi monetami, ale grawitacja sprawi, że prędzej czy później któraś z tych rąk się zmęczy i ta moneta któraś spadnie. A w tle za tym żonglerem jest nadpływający stateczek i to może być metafora jakichś możliwości, które się kroją zawodowych u lwa, być może, bardziej związanych z pieniędzmi. I ma lew nie przepuścić jakiejś okazji. Ciekawe. Teraz życie prywatne lwa lub lwicy. Dobra. No są dwie, dobra. Życie prywatne, wow. W życiu prywatnym lwa albo lwicy, no to w karcie siły to może być też wasza energia, bo jeszcze na podbicie na tej karcie jest lew, nie? Czyli to jest taka kobitka, no albo facet, ale raczej bym powiedziała kobitka, która nie daje sobie w kaszę dmuchać, która jest bardzo asertywna, która wykazuje taką wewnętrzną siłę, nie potrzebuje żadnej broni, nawet żeby się przed lwem obronić. Szczególnie jest asertywna w tym tygodniu, czyli potrafi w taki sposób przedstawić swoje stanowisko, zdanie, przekonanie, może żeby tej drugiej strony nie zranić, ale żeby wyraźnie zaznaczyć, co ta osoba myśli, czuje, jak się z daną sytuacją czuje. A w giermku kielichów mamy tutaj albo odnowę istniejącego uczucia, relacji, tylko na takim bardzo pierwszym poziomie, bo giermek to jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król, giermek kielichów. To jest taka tkliwość, czułość, uczuciowość, powrót do jakichś motylków w brzuchu, takie fajne przejście z powrotem na taki, wiecie, na taki początkowy etap. Taki wzrost uczuciowości w emocji związkowej, albo dla nowych osób to taki związek do Was może iść, taki kieliszkowy. Może też osoba ze znaków wodnych, czyli rak, ryby lub skorpion, ale niekoniecznie, ale taka bardzo właśnie czuła osóbka, kobieta albo mężczyzna, w zależności od, prawda, konfiguracji. No i z tej emocji może powstać nowe życie. Tutaj mamy ptaka, który upuszcza rybkę do kieliszka temu młodzieńcowi, więc może być owoc tej miłości. Lub też dla niektórych to mogą być jakieś nowiny prywatnie. No tutaj były te wybory przy pracy, a tu jakieś nowiny. Ciekawe. I jeszcze lew, wskazówka ogólna.
O, wskazówka ogólna taka przed nowiem, dobra dla lwa. To w eremicie, czyli w pustelniku. Malwiaczek poszukać dla siebie w ciągu każdego dnia takiego efektywnego kwadransa, jak ja to mówię, czyli ma sobie zagospodarować czas tylko dla siebie samej lub samego. I co to oznacza? To oznacza, że odkładamy telefon, odkładamy pilota od telewizora, chociaż wiecie, coraz więcej ludzi już telewizji nie ogląda, co ja osobiście uważam za fajne, bo to tylko zamula. No ale jest też rozrywką. Odkładamy, nie wiem, nie jemy, nie pijemy, nie czytamy, tylko na przykład, nie wiem, gapimy się na księżyc, albo gapimy się na słońce, gapimy się na drzewo. Robimy to przez 15 minut każdego dnia i zobaczycie, jakie to przynosi efekty. Absolutnie fantastyczne. Czasem trzeba sobie dać trochę oddechu od tych wszystkich bodźców dnia codziennego, drogie lwy. Dla Was taka wskazówka. Bardzo dzięki. Teraz strzelec na deserek. Strzelec lub dziewczyna z łukiem, jak to mi jedna dziewczyna kiedyś napisała. Dziewczyna z łukiem, łowczyni może. Co tam u strzelców w tym tygodniu? Świeca dogasa, czas kończyć czytanie, na to wygląda. Świeca dogasa, kończymy. Jeszcze trochę kadzidełka na deser i kończymy czytanie. A i jeszcze sobie zapalę. Strzelec. Strzelec, praca. Co tam w pracy u strzelców może być w tym tygodniu przed nowiem? Praca. Praca strzelca. Mogą być jakieś zakończenia w karcie świata. U strzelca to jest ostatnia karta z cyklu. I to takie duże zakończenia, na przykład przy pracy. Jakiś strzelec będzie być może kończył jakąś pracę, albo szykuje się do jakiegoś odejścia z pracy, albo do jakiejś zmiany i to takiej diametralnej, dużej. Tutaj mogą być mylący ci złączeni w miłosnym uścisku kochankowie, bo to może być zmiana w każdej ważnej dla nas dziedzinie życia. Natomiast tu akurat nam wyszła ta karta przy pracy, czyli karta dużego końca jakiegoś, dużego zamknięcia jakiegoś długiego cyklu w życiu.
A w ósemce monet widać stabilizację materialną, fach w ręku. Strzelec może być dobrym fachowcem w swojej dziedzinie i może na przykład się przyuczać właśnie do jakiejś nowej pracy w tej chwili. To może być taka praca też z pasją, pielęgnowanie na przykład jakiegoś swojego hobby, z którego robi się z czasem praca zarobkowa. Ciekawe. I życie no bardziej po godzinach strzelca, prywatne. Dobra, jedna już chcę, no to jeszcze drugą. Dobra. No, to jeśli strzelec jest singlem, to w tym tygodniu bardzo się cieszy z tego, że jest singlem. I to może być komfortowa sytuacja, bo singiel ma jakby mniej do podziału, nie? Czyli jakby ma to wszystko, co do tej pory wypracował, co zarobiła, co swój status jakiś materialny tylko dla siebie. Natomiast ja w tej karcie widzę, w tym ptaku, który nadlatuje, jakąś taką drobną przestrogę dla strzelca, tego, który jest pojedynczy. Jeśli strzelec uważa, że to jest super fajne, komfortowe i w ogóle tak chce żyć, no to super, niech strzelcowi wszystko się dobrze wiedzie. Natomiast niektórzy mogą się zastanowić, czy to nie jest tak, że fajnie by było jednak mieć tę drugą osobę. Ja akurat nie wierzę w drugą połówkę, ale tę drugą osobę do relacji, z którą można się by było tym wszystkim dobrem podzielić. A z kolei strzelce związkowe, no to mają trochę uważać na kłótnie w tym tygodniu, ale to będą takie namiętne kłótnie, kończące się prawdopodobnie w alkowie. Jak ktoś za młody jest, żeby wiedzieć, co to jest alkowa, to sobie wygooglajcie. Alkowa, alkowa. Takie miejsce, pomieszczenie w domu dawniej. Więcej nie powiem, bo mnie tu, prawda, algorytmy nasze, które uwielbiamy, uwielbiamy Was, algorytmy zjedzą, ale mamy tu alegorię, widzicie, korona, miecz, nadziewający koronę, to jakby samo przez siebie się z aktem połączenia dwojga ludzi kojarzy, nie? No i mamy też taką chęć śmiałego ruszania do nowych rzeczy i w sumie w tej karcie to nawet zielone światło. I ktoś to się tak rwał, baranek się w głupcu rwał, czyli wasz kuzyn z Trygonu Ognia. Ale ja bym powiedziała, że się zastanówcie, czy na pewno jesteście gotowe, gotowi na jakąś dużą zmianę, zwłaszcza w życiu prywatnym, bo być może to nie jest najlepszy tydzień do tego. Natomiast tu jest taka wskazówka, że iść, brać, działać, robić, tylko uważać na duże słowa, nie kłócić się przy tym.
I strzelczyki, jeszcze ostatnia karta wskazówki. Wow! Strzelczyki mają kartę szóstki pucharów. To jest kolejna karta hobby, robienia czegoś, co kochamy, co lubimy. Tu akurat dzieciaczki układają w piękne bukiety w wazonie. Natomiast Ty może po godzinach właśnie rozwijasz sobie coś, dłubiesz sobie coś i to sprawia Ci ogromną frajdę. Lub też szukasz jakichś sposobów, żeby coś uprościć w życiu. Tutaj mamy takie surowe zabudowania, bardziej wiejskie niż miejskie. Może ktoś będzie chciał się, nie wiem, pobudować pod miastem albo mieć jakiś domek na wsi. Tutaj jest coś, co ma nasze życie uprościć, co ma zwolnić nasz bieg, pęd codziennego życia. Dzięki. To co, drogie drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o wsparcie mojego kanału. Bardzo byłoby mi miło, gdyby się mógł rozwijać. Możecie mi na przykład postawić kawkę. Dziękuję za każdego lajka, za każdą subskrypcję i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Dobrego tygodnia. Pa, pa!